Nauczyłem także moich przyjaciół, jak zrobić ten deser. Połam ciasteczka na kawałki i umieść w kielichu blendera. Zmiel ciasteczka. Przełóż do miski. Pokrój masło na kawałki. Rozpuść masło w kąpieli wodnej. Wlej na ciasteczka i dobrze wymieszaj. Przełóż mieszankę do formy. Wyrównaj warstwę łyżką i dnem szklanki. Włóż do lodówki na 40 minut. Włóż lód do szklanki. Wlej mleko. Napełnij dzbanek wodą. Dodaj mieloną kawę. Zaparz kawę w zwykły sposób. Wlej kawę do szklanki. Ubij śmietankę z nutellą. Umieść piankę w szklance. Ubijaj śmietankę, aż stanie się pianką. W czajniku z wodą gotuj mleko skondensowane przez 5 minut. Dodaj ugotowane mleko skondensowane do ubitej śmietanki. Dobrze wymieszaj. Posiekaj drobno ciemną czekoladę. Dodaj do miski z kremem. Upraż orzechy laskowe na suchej patelni. Posiekaj drobno orzechy laskowe i dodaj do miski. Wymieszaj krem. Wlej krem do formy. Włóż formę do lodówki na 10 minut. Posyp mieszanką ciasteczek i masła. To szybki deser bez pieczenia, idealny na słodkie przekąski.